Dla mnie osobiście zmartwychwstanie jest to symbol nadziei, ponieważ Pan Jezus, aby zmartwychwstać, musiał najpierw umrzeć. I dzięki temu wierzę, że bez względu na to, jak trudne rzeczy przeżywamy w naszym życiu, czasem jakieś czasy takiej właśnie ciemności, trudu, smutku, bez względu na to wszystko przyjdą też lepsze dni. Ale ta nadzieja nie tyczy się tylko i wyłącznie tego naszego życia doczesnego tutaj na ziemi, ponieważ chcąc nie chcąc, ono właśnie takie będzie. Będzie składało się z radości i smutków naprzemiennie. Ale przede wszystkim Pan Jezus daje nam nadzieję i daje nam obietnicę, że po przeżyciu tego naszego ziemskiego życia tutaj, które jest piękne, ale jakby nie patrzeć trudne, jeśli tylko będziemy trzymać się Jego, jeśli będziemy stosować się do Jego przykazań, jeżeli będziemy żyć Jego miłością, to da nam życie wieczne. I pewnego dnia obudzimy się w Jego domu i tam będziemy już zawsze szczęśliwi.